Elana, nie klub, to wyznanie, tu nie ma miejsca na zwątpienie i czekanie. Gdy inni uciekają, my zostajemy w barwach, co świecą, bo nigdy nie bledniemy. Na murach nasze serca wymalowane, na stadionie pieśni, co wieczność przetrwają. Każdy młody fan to kolejna iskra, z tej iskry powstanie ekstraklasa i to szybko. Na tych barwach nie ma kurzu, żółto-niebieski jak błysk burzy. Elana to siła, nie moda, nie trend, to coś, co w nas płonie do ostatnich tęt. Dumni nawet wtedy, gdy w tabeli niżej, bo dumy nie kupisz, to się nosi w krwi szybciej. Na wyjazdach, w deszczu, w słońcu, w śniegu, zawsze z tobą, Elano, z pełnym bagażem gniewu. Miasto może zasypiać, ale serca czuwają, gdy piłkarze grają, trybuny znów śpiewają. Tu nikt nie musi nas prosić o doping, my to robimy z miłości, nie z modnych plotek. Na tych barwach nie ma kurzu, żółto-niebieski jak błysk burzy. Elana to siła, nie moda, nie trend, to coś, co w nas płonie do ostatnich tęt. Nie licz pucharów, licz ludzi przy tobie. Nie pytaj, co masz, tylko kto z tobą w drodze. A my jesteśmy za tobą jak cień, bo w Toruniu Elana to więcej niż sen. Na tych barwach nie ma kurzu, żółto-niebieski jak błysk burzy. Elana to siła, nie moda, nie trend, to coś, co w nas płonie do ostatnich tęt. Nie licz pucharów, licz ludzi przy tobie. Nie pytaj, co masz, tylko kto z tobą w drodze. A my jesteśmy za tobą jak cień, bo w Toruniu Elana to więcej niż sen. Nie licz pucharów, licz ludzi przy tobie. Nie pytaj, co masz, tylko kto z tobą w drodze. A my jesteśmy za tobą jak cień, bo w Toruniu Elana to więcej niż sen. Na tych barwach nie ma kurzu, żółto-niebieski jak błysk burzy. Elana to siła, nie moda, nie trend, to coś, co w nas płonie, aż serce przestanie bić.